Ruch uliczny w Krakowie wrzał pod światłami neonów odbijającymi się w kałużach po ostatnim deszczu. Karolina trzymała kierownicę mocno, starając się skupić na drodze, podczas gdy z siedzenia pasażera dochodziło nierówne chrapanie. Jej szef, pan Wojciech Kowalski, dyrektor generalny Kowalski Industries, był kompletnie pijany, z rozpiętym krawatem i koszulą poplamioną wódką. Nigdy nie przypuszczała, że jej staż w jednej z największych firm technologicznych w Polsce będzie obejmował również wożenie pijanego prezesa do domu. Ale kiedy jego sekretarka zadzwoniła o dziesiątej wieczorem, błagając, by ktoś odebrał go z restauracji Wierzynek na rynku głównym, tylko Karolina odebrała telefon. Pozostali stażyści nauczyli się już wyłączać komórki po godzinach pracy. Ona była jeszcze zbyt naiwna, albo po prostu zbyt zdesperowana, by ryzykować utratę jedynej szansy, jaką miała. Jego mieszkanie znajdowało się w Kazimierzu, dawnej dzielnicy żydowskiej, która teraz należała do bogatych i artystów. Karolina znała ten rejon tylko z daleka, gdy autobus mijał go w drodze do Nowej Huty, gdzie dzieliła mały pokój z dwiema innymi dziewczynami. Kontrast był brutalny. Podczas gdy ona odkładała każdy grosz, by spłacić zaległy czynsz, Wojciech mieszkał w lofcie z widokiem na Wisłę. Zamruczał coś niewyraźnie i prawie upuścił czerwony kubek, który trzymał w dłoni. Karolina westchnęła. Jak on w ogóle wyniósł ten kubek z restauracji? Pewnie nikt nie miał odwagi mu zwrócić uwagi. Wojciech Kowalski był typem człowieka, którego ludzie bali się poprawiać. Wąskie uliczki Kazimierza przypominały labirynt. Karolina minęła zamkniętą i pogrążoną w ciszy synagogę Remuch, po czym skręciła w lewo, kierując się chaotycznymi wskazówkami przesłanymi przez sekretarkę. W końcu odnalazła budynek. Zabytkową kamienicę z odnowioną fasadą i przeszklonymi drzwiami, które prawdopodobnie kosztowały więcej niż całe wyposażenie jej mieszkania. Zaparkowanie samochodu było kolejnym wyzwaniem. Miejsca postojowe w tej okolicy były towarem luksusowym. Po trzech próbach udało jej się wcisnąć jego Mercedesa między dwa inne auta. Gdy wyłączyła silnik, nagła cisza tylko spotęgowała głośne chrapanie Wojciecha. Karolina wzięła głęboki oddech. Teraz zaczynała się trudna część. Obudzić go, wyciągnąć z auta i doprowadzić do mieszkania. Dotknęła jego ramienia, bez reakcji. Spróbowała ponownie, mocniej, nic. Dopiero za trzecim razem, gdy potrząsnęła nim zdecydowanie, otworzył oczy. Zdezorientowany. Spojrzał na nią, jakby jej nie poznawał. Jego wzgląd błądził po wnętrzu samochodu, po oknie, jakby próbował pojąć, gdzie się znajduje. Karolina dostrzegła moment, w którym dotarło do niego, co się dzieje. Jego oczy lekko się rozszerzyły, a on próbował się podnieść. Zapytał niewyraźnie, co się stało. Karolina spokojnie wyjaśniła, że jego sekretarka poprosiła ją, by go odprowadziła. Przetarł twarz dłonią, wstydzony.
ale alkohol wciąż miał nad nim władzę. Gdy próbował otworzyć drzwi, niemal wypadł z auta. Karolina szybko wysiadła i podbiegła, by go podtrzymać. Był cięższy niż się spodziewała, a jej ramiona zapiekły w wysiłku. Razem zataczali się w stronę budynku. Wojciech próbował iść prosto, ale jego nogi miały własne zdanie na temat kierunku. Przy wejściu do kamienicy zatrzymał się przed klawiaturą kodową. Marszczył brwi, wahając się nad przyciskami. Wpisał jakąś kombinację. Sygnał błędu. Spróbował ponownie. Kolejny sygnał. Karolina czuła, jak chłód nocy przenika przez jej cienki płaszcz. Za trzecim razem zamek w końcu kliknął, a drzwi się otworzyły. Winda była lśniąca i wyłożona lustrami. Karolina unikała własnego odbicia, wiedziała, co by zobaczyła. Dwudziestotrzyletnią dziewczynę z podkrążonymi oczami, w tym samym blezerze kupionym dwa lata temu w lumpeksie, próbującą wyglądać na bardziej pewną siebie niż się czuła. Obok niej Wojciech opierał się o ścianę windy z przymkniętymi oczami. Jego mieszkanie znajdowało się na ostatnim piętrze. Gdy drzwi się otworzyły, ukazały się tylko dwa masywne drewniane wejścia. Wojciech wskazał na te po lewej i zaczął szukać kluczy w kieszeniach. Przeszukał marynarkę, spodnie, znowu marynarkę, nic. Wtedy przypomniał sobie o teczce, którą zostawił w samochodzie. Karolina zeszła sama. Echo jej kroków odbijało się w pustym holu. Na zewnątrz było jeszcze ciszej. Z tylnego siedzenia zabrała skórzaną teczkę i wróciła po schodach, bo winda była na innym piętrze, a nie chciała, by Wojciech czekał. Kiedy wróciła, dysząc z wysiłku, zastała go siedzącego na podłodze korytarza z głową opartą o ścianę. Wzięła teczkę, a on przeszukał ją, aż znalazł ciężki brelok z dwoma kluczami. Po kilku nieudanych próbach udało mu się otworzyć drzwi. Mieszkanie wyglądało dokładnie tak, jak wyobrażała sobie dom milionera. Wysokie sufity, ogromne okna, nowoczesne meble bardziej przypominające rzeźby niż przedmioty użytkowe. Cała jedna ściana pokryta była półkami z książkami i fotografiami. W powietrzu unosił się zapach drogiego drewna i delikatnych męskich perfum. Wojciech mruknął coś o wodzie i chwiejnym krokiem poszedł w stronę kuchni. Karolina stała przy drzwiach, niepewna, czy powinna wyjść, czy poczekać, aż upewni się, że wszystko z nim w porządku. Wahaniem, wciąż w miejscu, usłyszała trzask szkła i stłumione przekleństwo. Znalazła go w kuchni. Próbował dosięgnąć szklanki na najwyższej półce, przy okazji strącając kilka innych. Szkło rozsypane po marmurowej podłodze. Delikatnie go odsunęła, wzięła nienaruszoną szklankę z blatu i nalała wody. Wypił jednym tchem, jakby był na pustyni.
Poprosił o więcej. Nalała ponownie. Kiedy pił, Karolina znalazła miotłę w szafce i zaczęła zamiatać odłamki. Wojciech protestował słabo, że nie musi tego robić, ale ona ignorowała jego słowa. Praca to praca, a ona nauczyła się dawno temu, że żadna czynność nie jest zbyt mała, gdy trzeba udowodnić swoją wartość. Po sprzątnięciu kuchni pomogła mu dojść do kanapy w salonie. Opadł na nią jak worek, z zamkniętymi oczami. Karolina wzięła koc z fotela obok i przykryła go. Przez chwilę wydawał się bezbronny, niemal ludzki. Już nie dyrektor, lecz zwykły człowiek średniego wieku, który wypił za dużo i popełnił zbyt wiele złych decyzji. Już była prawie przy drzwiach, kiedy usłyszała jego głos, tym razem wyraźniejszy niż wcześniej, pytający o jej imię. Odwróciła się, zaskoczona. Karolina, odpowiedziała. Karolina Nowak. Powtórzył jej imię powoli, jakby chciał je zapamiętać. Potem podziękował i w jego głosie było coś prawdziwego, coś kruchego. Karolina tylko skinęła głową i wyszła. Droga do domu zajęła jej czterdzieści minut autobusem. Oparła głowę o zimną szybę i patrzyła, jak miasto przesuwa się za oknem. Nocny Kraków miał w sobie melancholijny urok. Rozświetlone kościoły, stare brukowane ulice. Myślała o wszystkich życiach toczących się za tymi oknami, o historiach, których nigdy nie pozna. Kiedy w końcu dotarła do swojego maleńkiego pokoju w Nowej Hucie, była prawie druga w nocy. Współlokatorki już spały. Karolina padła na łóżko w ubraniu, zbyt zmęczona, by myśleć o czymkolwiek innym niż sen. Budzik zadzwonił o szóstej. Miała zebranie o ósmej, a potrzebowała dwóch godzin, by się przygotować, zjeść coś i przejechać pół miasta. Powlekła się do maleńkiego prysznica, który dzieliła z pozostałymi dziewczynami, pozwalając, by letnia woda spłukała z niej choć trochę zmęczenia, bez większego skutku. Biuro Kowalski Industries zajmowało trzy piętra nowoczesnego budynku w pobliżu dworca głównego. Karolina, jak zwykle, przyszła piętnaście minut wcześniej. Pokój stażystów był otwartą przestrzenią z ciasno ustawionymi biurkami i starymi komputerami. Przywitała się z kolegami i usiadła przy swoim stanowisku, gotowa na kolejny dzień monotonnych zadań. Czas płynął powoli. Sprawdzała arkusze, porządkowała dokumenty, odbierała telefony. W porę lunchu zjadła kanapkę, którą przyniosła z domu, podczas gdy inni stażyści wychodzili do restauracji. Oszczędzanie każdego grosza było dla niej koniecznością, nie wyborem. Była prawie szesnasta, gdy w drzwiach pojawiła się sekretarka pana Wojciecha. Wszelkie rozmowy natychmiast ucichły. Elegancka i jak zwykle profesjonalna podeszła prosto do biurka Karoliny, Pan Kowalski prosi, żebyś przyszła do jego gabinetu. Teraz. W sali zapadła cisza tak gęsta, że aż dzwoniło w uszach. Wszystkie spojrzenia skierowały się na Karolinę. Serce zaczęło jej bić szybciej. Wezwanie do gabinetu dyrektora generalnego nigdy nie wróżyło niczego dobrego. Gorączkowo próbowała sobie przypomnieć, czy coś zrobiła źle. Nic nie przychodziło jej do głowy. Gabinet Wojciecha znajdował się na ostatnim piętrze, z widokiem na Wawel. Sekretarka zaprowadziła ją tam w milczeniu. Zapukała i otworzyła drzwi. Karolina weszła. Nogi lekko się pod nią uginały. Wojciech siedział za ogromnym biurkiem. Zupełnie inny niż ten pijany, bezbronny mężczyzna z poprzedniej nocy. Teraz był nienagannie ubrany w ciemny garnitur z pewną siebie postawą. Ale w jego oczach było coś nowego. Intensywności, której wcześniej nie dostrzegła. Poprosił, by usiadła. Karolina posłusznie zajęła miejsce, splatając dłonie na kolanach. Zapadła chwila ciszy. Potem zaczął mówić. Podziękował jej jeszcze raz za poprzednią noc. Formalnie, ale szczerze. Powiedział, że lojalność i dyskrecja są dzisiaj rzadkością. Karolina nie wiedziała, co odpowiedzieć, więc milczała. Wojciech kontynuował. Mówił, że był pod wrażeniem. Nie tylko dlatego, że przyjechała po niego bez słowa sprzeciwu, ale z tego, jak się zachowała, że się nim zajęła, że posprzątała kuchnię, że zadbała, żeby był bezpieczny. Małe gesty, które zdradzają charakter. Otworzył szufladę i wyjął teczkę. Wyjaśnił, że firma pracuje nad nowym projektem. Rewolucyjną platformą cyfrową, która może zmienić polski rynek technologiczny. Potrzebują kogoś młodego, ze świeżymi pomysłami, kto rozumie zarówno technologię, jak i potrzeby zwykłych ludzi. Kogoś, kto nie boi się ciężkiej pracy. Serce Karoliny zaczęło bić jak szalone. Czy on właśnie oferował jej stanowisko? Ale przecież była tylko stażystką, bez większego doświadczenia, wciąż na studiach. Wojciech jakby czytał jej myśli. Powiedział, że czasem talent nie tkwi w dyplomach ani w doświadczeniu, lecz w tym, jak ktoś się zachowuje, gdy nikt nie patrzy. Oferta była konkretna. Zostałaby awansowana na stanowisko specjalnej asystentki do spraw projektów, pracującej bezpośrednio z nim przy rozwoju tej platformy. Pensja trzykrotnie wyższa niż na stażu. Dodatkowo firma sfinansuje jej dalsze studia. A jeśli projekt odniesie sukces w ciągu roku, zostanie kierownikiem junior. Karolina nie mogła uwierzyć w to, co słyszy. To była dokładnie ta szansa, o której marzyła, a która zawsze wydawała się nierealna dla kogoś takiego jak ona. Bez znajomości, bez wpływowej rodziny, bez pieniędzy, tylko ciężka praca i nadzieja. Wojciech patrzył na nią, czekając na odpowiedź. Karolina próbowała to wszystko poukładać, ale myśli pędziły zbyt szybko. Zapytała cicho, drżącym głosem, dlaczego to robi? Dlaczego ona?
Oparł się w fotelu i wyjaśnił, że przez lata zatrudniał ludzi z idealnymi C V, świetnym wykształceniem, znających po trzy języki. Wielu z nich było kompetentnych, ale brakowało im czegoś istotnego. Brakowało człowieczeństwa, zrozumienia, że biznes tworzą ludzie, dla ludzi. Minionej nocy zobaczył, kim naprawdę jest Karolina. Nie tylko sprawną pracownicą, ale osobą z empatią, inicjatywą, z pokorą, która pozwala robić to, co trzeba bez oczekiwania uznania. Te cechy były rzadkie i bezcenne. Karolina poczuła, jak w oczach pieką ją łzy, ale powstrzymała je z wysiłkiem. Pomyślała o swojej matce, pracującej na dwa etaty w rodzinnym miasteczku, o wszystkich nocach spędzonych nad książkami przy starej lampie, o wszystkich wyrzeczeniach, które zaprowadziły ją aż tutaj. Z drżącym, ale pewnym głosem przyjęła ofertę. Wojciech uśmiechnął się. Szczerze, po raz pierwszy. Ten uśmiech całkowicie odmienił jego twarz. Wyciągnął rękę, a ona ją uścisnęła. Uścisk był mocny. Przypieczętował nie tylko nowy etap zawodowy, ale i coś głębszego. Zrozumienie, że czasem jedna noc, jeden gest dobroci potrafi odmienić całe życie.